Tak, ten program. Jak ja go uwielbiam, jak ja bym cię głaskał. Proszę.
Sąsiad!
O, dobra, przyszedł.
Co ty tam robisz?
O, dzień dobry.
O, proszę bardzo, mam tutaj prezenty dla ciebie.
O, przyniosłeś mi prezent. Dziękuję, że przynajmniej pamiętałeś o moich urodzinach.
Tak, tak. No. Tutaj proszę bardzo.
To co tam masz? Ale fajny prezent, ty.
No.
To jest dla mnie?
Co? Ej, nie dla ciebie.
Ale jak to nie dla mnie? Przecież to jest prezent.
Żartuję. Dla ciebie, ale później. Możesz ten sobie otworzyć.
Aha, ten to dla mnie jest, tak?
Tak, tak, tak.
To dla mnie?
Tak, tak.
O tak, o, dziękuję sąsiedzie. Co to jest?
W sumie ten też dla ciebie, ale później.
Co to jest? Co ty mi kupiłeś? To wygląda jak jakiś pistolet na jakieś kulki z lat, nie wiem, dwudziestego, trzydziestego dziewiątego roku.
Nie wiesz, nie wiesz co to gwoździarka?
Co to jest?
To jest gwoździarka. To jest...
Tak?
Tak.
Czekaj. O kurde, ty, fajne.
Widzisz?
Ty, gwoździarka, zawsze takie coś chciałem. Dzięki.
No właśnie. I mam dla ciebie jeszcze jeden prezent. Zamknij oczy.
Tak?
Tak.
Dobra, już zamykam.
Tylko nie patrz.
Dobra, dobra.
O. Możesz otworzyć.
Tak? <gasps> Katalog z psami?
A, specjalnie dla ciebie.
Wierzę, sąsiad.
Dobra, może tego chcesz?
Nie, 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 nie. Ten, ten raczej.
Tego?
No, nie za bardzo, weź.
A tego na przykład?
Nie.
Tego?
Eee, za mały taki jakiś, taki.
A tego? Może?
<gasps> To jest ten, którego chciałem, sąsiad, proszę cię, kupisz mi go?
No, no nie wiem. Sąsiad, no.
Ale, no, tak, to, tak, to jest ten.
Po, poczekaj chwilę, poczekaj, zastanowię się. Hmm. No dlatego...
Tak, to jest dokładnie ten, którego chciałem, tak, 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 tak. Tak.
A może tego jednak?
Nie, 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 tego nie, nie.
No, ten jest tańszy. No, potrzebujemy kasy, no.
Co?
Coś.
Czekaj, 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 dobra. No to ja... Ty, sąsiad, patrz, tam twoja stara jest.
Tak. O!
Patrz, ile mam kapusty, gościu.
Co jest, ty? Skąd ty to ogarnąłeś?
A od siebie wziąłem i co teraz? Jestem bogatszy od ciebie i tak, tak często.
Sąsiad, patrz, tam jest twój sąsiad.
Szkoda mnie. O ty kurde, ty. Ty, czekaj, właśnie, bo my budy będziemy musieli zbudować. Temu...
No, właśnie. Musimy budę zbudować. Tylko muszę tutaj wziąć te drewno.
Dobra, to tutaj zrobię miejsce.
O!
O! To żeś się przewalił. Patrz, na taki, na taki rozmiar musi.
No. Dobra. Mam nadzieję, że starczy tutaj wszystko.
To dawaj, budujemy w takim razie. Raczej starczy. Dobra. Teraz tylko wyru...
Trzeba się podnieść.
No i powinno być. No i dobra, git.
No tutaj wezmę, usunę tylko żyrandol, żeby było lepiej.
Dobra, tutaj przywieszę hak.
Tam zawieź ten hak, bo będziemy musieli mieć jakąś górę, dobra.
Wezmę te drzwi od szafy. Trzymaj. Jako dach.
Okej, no to ja już teraz zawioszę. To się zawieź, dobra, fajnie.
Dobra. Teraz trzeba tutaj
No i teraz czas tylko zrobić tak naprawdę środek.
trzeba gwoździa przybić tutaj.
To tutaj.
O, o.
Przyjąć, przyciąć, dobra. To może być.
Dobra.
Teraz tylko tutaj wziąć i przybić gwoździami.
Jeszcze wiem.
O tak, zawsze to chciałem zrobić, jakie to satysfakcjonujące jest.
Tutaj trzeba.
O tak, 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 fajnie tutaj. Czekaj. Sąsiad, co tu się dzieje?
No i
Czemu ja mam tak, czemu ja mam tak ciemno?
uwaga, gotowe. Poczekaj. Wejścia nie ma. Sąsiad. Co żeś narobił? E, gdzie jesteś?
Ej, gdzie ja jestem? Ty, ej!
Ty! Co to za dżdżownica? Ej!
Gdzie ja jestem?
Sąsiad, ratuj! E, e.
Gdzie ja jestem? Ała, ała, mój palec, mój, mój palec!
Aha, dobra.
A.
Myślałem, że to dżownica jest.
Sąsiad, weź wyciągnij mnie stąd, proszę cię.
O.
Nie chciałem być uwięziony na moje urodziny.
Za chwilę cię wyciągnę, poczekaj. O, o, dobra.
O, siema.
Tutaj cię mogę wyciągnąć.
O, daj, ja sobie sam wytnę.
Weź tam wytnij to wszystko.
Dobra, no już mam, zrobiłem.
Spoko.
Okej, już wychodzę. O, dobra. Tu tylko wziąć, dobra, masz.
Dobra.
No, dziękuję ci, sąsiad, przynajmniej, że chociaż mi to załatwiłeś. Dobra, teraz trzeba tylko to wynieść.
No dobra. Trzeba wynieść to.
Weź tam otwórz drzwi, no i dobra, to ja lecę z tym.
Otworzyłem drzwi. Dawaj tutaj do mnie.
Ajajaj, nie, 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 tak, tak się nie zmieści.
Sąsiad, to się nie zmieści.
Jak to się nie zmieści, patrz.
Weź, oddal się.
Teraz ja to jeszcze raz zrobię, patrz.
Gościu, nie! Co żeś narobił, gościu?
To nie.
Ja zaraz rozwalisz. Daj to mnie.
Dobra, a, a ty?
O!
O nie!
E, no to nie miało tak wyglądać.
Sąsiad, co ty zrobiłeś?
To nie miało tak wyglądać.
Sąsiad, co ty zrobiłeś?
Wezmę to inaczej zrobię. We, wezmę, wytnę.
Ja pier... No nie, no nie, jeszcze mi wygładzi nie zniszczył. Nie, no nie wierzę.
O. Ało!
Ja pierdzielę.
Dobra, będę uważał.
Sąsiad.
O, i proszę bardzo.
Na tego to przynajmniej by było.
Widzisz?
No i coś ty mi zrobił z wygładziną?
Dobra, trudno. Palić to.
Jak to trudno, będziesz mnie odkupywał.
O!
No i coś ty zrobił, no jeszcze raz żeś zniszczył, jak ty chodzisz?
No nie no.
Może jednak... Ty, ej. Jednak może tego małego bym chciał.
Tak?
Ten jest fajny.
No, może być.
No na takie rozmiary, taki kornik. <gasps> To jest właśnie ta buda, o której marzy...
I jak?
Tak, to jest ta buda, sąsiad.
Może być?
Jak ja ci dziękuję.
O!
A! A!
Sąsiad! Swoim naciskiem na to uszkodziłeś.
Nie. No nie. No i zniszczyła się. No nie, no to tak to nie.
No właśnie. Teraz nie wiem, jak to zrobić. Chociaż ty. Czekaj, ja mam pomysł. Trzy prezenty były. Trzymaj.
<gasps> Ty właśnie, bo był trzeci prezent. Mogę otworzyć?
Tak, możesz otworzyć.
<gasps> Piesek!
Od początku wiedziałem, że to się zepsuje.
Oje. O jak ja cię będę... O.
No i
Chociaż robotyczny zawsze fajny.
fajnie działa.
Dobra, dzięki sąsiad.
Spoko. Sztama.
Tam.